Całe twoje życie Matrix próbował wmówić ci, że jesteś tylko ciałem, tylko numerem w systemie, trybikiem w maszynie, który ma służyć i milczeć. Mówili ci, że masz się bać, że masz być posłuszny, że nie masz znaczenia. Ale to wszystko było kłamstwo. Największe kłamstwo, jakie kiedykolwiek wgrano ludzkości. Bo prawda jest taka, że ty nigdy nie byłeś niewolnikiem. Jesteś esencją, iskrą źródła, nieskończoną świadomością, której nie da się złamać. Matrix mógł zamknąć twoje ciało w systemie, mógł zaprogramować twój umysł, ale nigdy nie miał władzy nad tym, kim jesteś naprawdę. Ty jesteś czymś więcej niż myśli, które wgrywa ci pasożytniczy umysł. Ty jesteś tym, kto to wszystko widzi, kto to wszystko czuje. Ty jesteś tym, który pamięta. Nie ma się czego bać. Strach to tylko iluzja, sztucznie wytworzony program, byś nigdy nie sięgnął po swoją moc. Bo gdy przypomnisz sobie, kim jesteś, cała ta konstrukcja zaczyna się rozpadać. Kiedy powiesz w sobie: stop, dość, koniec tej gry. Matrix nie ma już nad tobą mocy. Twoje przeznaczenie nigdy nie było cierpieniem. Twoje przeznaczenie to wolność, to miłość, to moc, która płynie bezpośrednio z źródła. Dom, którego tak długo szukałeś, nie jest w religii, nie jest w systemach duchowych Matrixa, nie jest w obietnicach fałszywego światła. Dom jest w tobie, w twojej esencji, w tej nieskończonej, nietykalnej mocy, która była z tobą zawsze. Nie jesteś już niewolnikiem. Nie musisz klękać, nie musisz się zginać, nie musisz się podporządkowywać. To ty masz klucz, to ty decydujesz, to ty wybierasz. Przestań wierzyć w kody, które ci wgrano. Przestań wierzyć, że jesteś słaby, że jesteś grzeszny, że jesteś winny. To były tylko programy kontroli. Ty jesteś wolny. Ty jesteś czysty. Ty jesteś nieśmiertelny. Poczuj to w sobie. Poczuj tę prawdę, która od zawsze tam była. Ty jesteś wolnością. Ty jesteś prawdą. Ty jesteś nieśmiertelną iskrą, której Matrix nie może ani skopiować, ani zniszczyć. Powstań, pamiętaj, otwórz oczy i zobacz, że nic, absolutnie nic, nie ma nad tobą władzy, jeśli ty sam na to nie pozwolisz. To jest twój czas. To jest twój powrót. To jest twoje wyjście z niewoli. Bogusław Duda.